Twoje ręce to mój ląd, wiem, nie utonę. Twoje ręce to mój brzeg, kiedy dokoła sztorm. Twoje ręce to mój ląd, pokonam drogę do tych wyciągniętych rąk. Czuję, że już blisko jest to wytęsknione. Wtulam się w ramiona Twe, kiedy dokoła chłód, pierwsza gwiazda nieba gest wskazuje drogę. Może dziś się zdarzy cud. Widzę Cię, jesteś tam, światło woła mnie. Coraz bliżej Ciebie być, tego pragnę, chociaż czasem trzeba iść pod prąd. Suchą stopą przejdę dziś. Twoje ręce to mój ląd. Twoje ręce to mój ląd. Twoje ręce to mój brzeg.
I nie próbował
Jedno miejsce wolne wciąż, zaczekam na nie. Twoje ręce to mój ląd.
Widzę cię, jesteś tam.
Widzę cię,
Słyszę głos, znany dar.
słyszę głos.
Jesteś tam, widzę cię.
Jesteś tam.
Światło woła mnie.
Coraz bliżej Ciebie być,
Tego pragnę,
chociaż czasem trzeba iść pod prąd. Suchą stopą przejdę dziś.
Po
Twoje ręce to mój ląd. Coraz bliżej Ciebie być, tego pragnę. Chociaż czasem trzeba iść pod prąd. Suchą stopą przejdę dziś po tej wodzie. Twoje ręce to mój ląd.
Tutaj tej roboty, prawda? Napili w aromatę uczuć i tak dalej. To jest w dzisiejszym słowach mentalności. Romantyk dla nas to jest facet taki troszeczkę, że tak powiem, poprzekręcany, uczuciowo niedojrzały, chodząc w chmurach <laughs> i tak dalej. Ale to się ewentualnie tragicznie gdzieś tam zmaltretowany, <laughs> niezrozumiany zazwyczaj i tak dalej. Takie rzeczy.
W mocy słowa zstępujesz, płomieniem ognia serce obejmujesz.
Po prostu robiono z nich takich świrów. I tak, no i teraz jak jest zostali zakazane, no to
Jak można wątpić, że jesteś? Jak można wątpić, że jesteś?
Miłość jest drogą najdoskonalszą, która najpewniej prowadzi do Boga. Kościół posiada serce. To serce płonie miłością. Jedynie miłość pobudza członki Kościoła do działania i gdyby przypadkiem zabrakło miłości, apostołowie przestaliby głosić Ewangelię. Męczennicy nie chcieliby przelewać krwi swojej.
Miłość zawiera w sobie wszystkie powołania. Miłość jest wszystkim. Obejmuje wszystkie czasy i wszystkie miejsca. Jednym słowem, jest wieczna.
W mocy słowa wstępujesz, płomieniem ognia serce obejmujesz. Jak można wątpić, że jesteś? Jak można wątpić, że jesteś? W mocy słowa wstępujesz, płomieniem ognia serce obejmujesz. Jak można wątpić, że jesteś? Jak można wątpić, że jesteś?